Drukarki rządowe robią brrr, a hajsu coraz mniej.
Spoko!
My też tak mamy.
Słuchajcie, szybki temat. Jest początek miesiąca i planujemy budżet na maj.
My jako rodzina z trójką dzieci zdajemy sobie sprawę, jak często jest trudno utrzymać te, ten balans pomiędzy wydatkami a oszczędnościami, szczególnie w dzisiejszych czasach. Pokażemy, jak planujemy budżet, zobaczycie nasze wydatki. Pójdziemy też razem na zakupy, żebyście zobaczyli, jak razem z paragonem uzupełniamy różne kategorie w naszym domowym budżecie.
Używamy do tego aplikacji, bo hello, jest dwudziesty pierwszy wiek, a my jesteśmy pragmatyczną rodziną. Dwa kliknięcia, budżet ma być szybki. Od niecałych dwóch lat używamy aplikacji Szybki Budżet z własnymi wpisanymi kategoriami. Dlaczego ta aplikacja? Nie mam pojęcia. Po prostu dwa lata temu, szukając jakiejś tam aplikacji do budżetowania, po prostu tą aplikację znaleźliśmy i teraz robimy to chyba z przyzwyczajenia. Jest na rynku dużo takich aplikacji, na pewno coś dla siebie znajdziecie.
Do dyspozycji mamy siedem i pół tysiąca razem z pięćset plusami i jeszcze wypłaty do nas nie przyszły. Ale jak już przyjdą, to wszystko sobie zweryfikujemy i zaktualizujemy w aplikacji.
Budżet mamy wspólny, nie ma tutaj twoje pieniądze, moje pieniądze, po prostu mamy wspólną kupkę i tyle.
Tak, na początku miesiąca zawsze sobie mówimy w danym miesiącu, jakie są wydatki i po prostu je wpisujemy w aplikację.
Tak, jak czegoś potrzebuję, to mówię, że o, tyle pieniędzy wydam na, nie wiem, grę. Mamy na dwóch telefonach tą samą aplikację, mamy synchronizację kont włączoną, więc jak ja zrobię zakupy, wpiszę paragon, to Maria wie, co kupiłem.
Tak, i tak samo ja, jak zrobię zakupy, to od razu wpisuję, wtedy nie ma właśnie tego gubienia wszystkich paragonów i jesteśmy z wszystkimi wydatkami na bieżąco.
Tak, wiemy, ile mamy pieniędzy w każdej chwili. Mamy na tym kontrolę i u nas jest taka zasada, że właśnie kto coś kupił, to od razu musi wpisać w apkę. Tutaj mamy kategorię naszego budżetu. O, tak to wygląda. Akurat subskrypcja jest darmowa, więc pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. A teraz jedziemy dalej z budżetem. Zaczniemy od jedzenia. Tu rozdzielamy jedzenie na dom, pracę, przedszkole, słodkie napoje, słone przekąski, alkohol. Jedzenie domowe, no czyli to, co gotujemy, tak? Tutaj mamy kwotę stałą, to jest około tysiąc czterysta złotych, to jest tam czterdzieści parę złotych dziennie na jedzenie. tysiąc czterysta ciach. Jedzenie, praca pięćdziesiąt złotych, bo zawsze ktoś mnie w robocie namówi na kebaba niestety. Przedszkole, przedszkole,
To zależy tak naprawdę od miesiąca, ale no w tym miesiącu na przykład wyszło to trzysta siedemdziesiąt siedem złotych bodajże.
To trzysta osiemdziesiąt pyk. Słodycze i napoje. Boże, myśmy w tamtym miesiącu wydali czterysta ponad złotych na słodycze i kole w sumie.
Tak.
Więc tutaj musimy budżet bardzo mocno obniżyć, bo tu tracimy kontrolę nad tym.
Tak.
I ja myślę, że od tego miesiąca trochę to bardziej jeszcze rozbijemy i damy osobno słodycze i osobno słodkie napoje.
A ja bym jeszcze rozgraniczyła nawet bardziej, szczerze powiedziawszy, żeby mieć kontrolę nad tym, ile wydajemy na słodycze my, a ile wydajemy na słodycze dla dzieciaków.
No w sumie tak.
Bo y, też to różnie bywa. Nie zawsze dziewczyny jedzą to samo, co my.
To
Y, y, więcej my podjadamy tak naprawdę, bo my mamy jakby kontrolę nad tym, co nasze dzieci spożywają, tak? Bo chcemy, żeby były zdrowe. A w drugą stronę to już tak gorzej trochę.
dobrze, czyli mówisz, że dodajemy nowe kategorie. Dobra, musi być jakiś ładny obrazek.
Y, winko.
Winko nie.
Tam był soczek wyżej.
Gdzie?
Y, w kieliszeczku. O.
Skończyłem, proszę bardzo. Mamy nowe kategorie. Słodycze, słodycze dzieci, napoje słodkie i słone przekąski. Będziemy mieć teraz większą kontrolę nad wydatkami na słodkie. Tylko teraz nie wiem, jak to zbudżetować.
pięćdziesiąt złotych na dzieci?
Myślę, że wszystko po pięćdziesiąt złotych damy po prostu. Do domu nic nie kupujemy w tym miesiącu. Wynajem. No to Was nie powinno interesować. To jest sprawa między mną a właścicielem. Troszkę prywatności trzeba mieć. Rachunki elektroniczne to takie wszystkie Netflixy, subskrypcje różne, też telefony, internet. Na to idzie trzysta złotych. Jestem z siebie dumny, bo na początku roku tutaj było ponad pięćset złotych. Myśmy zrezygnowali ze sporo subskrypcji w styczniu i to procentuje.
Tak. Tak, bardzo dużo y, mieliśmy aplikacji, czy tam właśnie już różnych subskrypcji, które nam pobierały te pieniądze.
Jakieś tam aplikacje do podlewania kwiatków, tak dalej.
A tak. A tego tak naprawdę nie używaliśmy.
Zrezygnowaliśmy też z podwójnego abonamentu na książki, bo mamy Legimi, jeszcze był Empik Go, jedna aplikacja wystarczy. No i mamy dwieście złotych miesięcznie w kieszeni.
A to jest już tak naprawdę prawie dwa i pół tysiąca w skali roku. To jest naprawdę wręcz potężna oszczędność.
No tak się mówi. Tutaj dwadzieścia złotych na aplikację, tu trzydzieści na aplikację i potem kilka stów wychodzi, nie?
Tak, ale jak, tak, ale jak podsumujesz już sobie właśnie w skali roku i widzisz tę kwotę, To nagle ci się oczy wielkie robią jak pięć złotych i o kurczaki, jednak tu trzeba coś ograniczyć. Więc y, sprawdzajcie też swoje budżety w tym kierunku.
Dalej są rachunki, prąd, gaz, tak dalej. W tym miesiącu nie ma gazu.
Nie prądu.
Prądu, przepraszam. W tym miesiącu nie ma prądu. To będzie około trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Środki czystości. Hmm, ile potrzebujemy?
Ciężko mi powiedzieć, bo trzeba proszki kupić, więc y, jakieś
Ile, ile na proszki?
y, trzysta złotych chyba, coś plus minus, nie?
No to razem cztery stówki. Dobra. Kosmetyki.
Ja muszę szampon kupić.
Wow. Nie no to stówka, standardowo stówka, szampon, pasta do zębów, tak dalej.
Jeśli są jakieś większe wydatki na kosmetyki, no to oczywiście mówię o tym Dariuszowi, że na przykład coś mi się kończy i tak dalej, że muszę kupić, no to wtedy adekwatnie podwiększamy budżet.
Fryzjer, tak dalej, to ty na pazury.
Tak.
Ja bym chciał do barbera. To dwie stówki, nie?
Tak.
Razem.
Plus minus.
Ubrania. Dzieci potrzebują ubrań? Tak.
Tak. Leginsy idą w zastraszającym tempie niestety.
To sto pięćdziesiąt starczy?
Starczy.
Transport to na mnie na bilety do pracy, stuwencja, niecała wychodzi. Książki, czasopisma to nic nie kupujemy. Lekarz. Tutaj będzie boleć,
Bardzo boleć w tym miesiącu.
bo mamy specjalne badanie, pięć stów trzeba wydać. Kolejna kategoria to higiena dziecięca, tutaj stówka, no to są pieluchy.
Chusteczki nawilżane.
I co? Kredyty, no to też sprawa prywatna, ale wam powiem, że dużo w tym miesiącu będzie, bo Allegro Pay niestety, ten później zapłać.
Tak.
Trochę przeszarżowaliśmy w tamtym miesiącu i trzeba to zapłacić teraz. Kolejny budżet to jest na kanał. Niestety no, trzeba płacić za muzykę sześćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych Canva i czterdzieści pięć złotych Photoshop z Lightroomem. Wychodzi sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie na prowadzenie kanału. No zapomniałem o lekarstwach. Na lekarstwa trzeba kupić witaminę D, trzeba kupić jeszcze tran i trzeba by było no moje leki plus zapas, bo zawsze jakaś infekcja się zdarzy, jakiś antybiotyk może być, także dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Mam nadzieję, że sto złotych będzie jednak, ale te sto pięćdziesiąt zawsze dodajemy sobie w razie co.
Zapasik.
Patrzcie, kto się obudził z drzemki. Kaziu!
Maluszek. Dobra. Budżet gotowy. Tyle właśnie mamy pieniędzy do wydania, czyli zostaje nam niecałe dwieście pięćdziesiąt złotych na oszczędności w tym miesiącu. Bardzo bo-, bolesny miesiąc będzie, mały zapas jest.
Tak. No ale lekarz naprawdę dużo w tym miesiącu pieniędzy.
I spłata Allegro Pay.
Tak.
Bo tak nam zostaje około tysiąca złotych. E, mamy kilka jakby funduszów, takich nazwijmy to oszczędnościowych. E, mamy fundusz awaryjny, to jest półtorej tysiąca, jakby się coś popsuło, na przykład pralka czy coś, to zawsze można kupić, naprawić. Mamy fundusz na dzieciaki, na przyszłość. Mamy też na suszarkę, już wypełniony, ale to kupimy po, la-, po lecie.
Tak. Polecie, tak.
E, na święta stówkę miesięcznie.
No bo wiadomo, potem przed świętami, żeby ten budżet tak nie ucierpiał, no to już właśnie zaczynamy zbieranie, żeby to po prostu w grudniu potem nie bolało w pupcie.
Tak, i teraz jeszcze zbieramy sobie na taką poduszkę finansową, żeby tak było na trzy cztery miesiące na przeżycie. Gdyby nam się noga podwinęła, gdybyśmy oboje pracy stracili, tak z piętnaście tysięcy chcielibyśmy mieć. pięć tysięcy na miesiąc, bez głupot, powinno nam wystarczyć, żeby po prostu przeżyć, e, przetrwać, bez pieniędzy, bez wypłat.
Tak, tak.
E, ale w tym miesiącu tylko odłożymy na, na dzieciaki, no, te dwieście pięćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że troszkę więcej zostanie jednak, że uda nam się spiąć tyłeczki.
Tak, tak. No ale jak widzicie, można. Staramy się, żeby właśnie te pieniądze zaoszczędzić, żeby zawsze coś w tym budżecie na w razie co było.
Parę stówek. Tak. Nie czyni was bogatym, ile zarabiacie, ale ile potraficie odłożyć, bo możecie mieć minimalną krajową i być o wiele bardziej bogatszymi ludźmi od kogoś, kto zarabia piętnaście tysięcy, bo ten ma leasingi i okazuje się, że jest bardziej zadłużony od was, czyli ma mniej pieniędzy. Jeśli macie złotówkę oszczędności, on ma nic, to jesteście o złotówkę bogatsi od niego. Dobra, jak Kaziu wstał, to my szybko lecimy na zakupy.
Tak.
Po zakupach Wam pokażemy, jak po prostu wpisujemy ten paragon w tą apkę, jak rozdzielamy to na kategorie, bo tutaj u nas to bardzo ważne jest właśnie w śledzeniu naszych wydatków, żeby ten paragon rozbić na różne wydatki. Zakupy zrobione na trzy dni. Zapłaciliśmy razem sto czterdzieści pięć złotych. Nie będę narzekał, czy to dużo, czy mało, bo jak każdy Polak przyzwyczaiłem się do tego, że nas po prostu pykają w pupę codziennie, bez mydła.
Jest ci przyjemnie i miło? <laughs>
Nie, nie jest mi miło, ale teraz to wpiszemy w aplikację i pokażemy, jak po prostu rozdzielamy to na kategorie.
Tak, jak dysponujemy naszym budżetem domowym.
Dobra, ja mam tu paragon, mam tutaj długopis, bo będzie mi potrzebny.
Zmieniam tylko widok kamery. Co teraz będę robił, to będę zaznaczał na paragonie wszystko, co nie jest takim normalnym jedzeniem, czyli jakąś tam chemię, jakieś tam wyposażenie, słodycze, alkohole, napoje i tak dalej. Teraz sobie gdzieś na boczku podliczam, ile na słodycze wydałem. No tylko Kinder Bueno było, czyli osiem złotych. Był papier i płyn do płukania, to jako środki czystości, bo tam też chemię taką wpisujemy i pasty i tak dalej. To jest trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dodać siedem czterdzieści dziewięć, dwadzieścia jeden czterdzieści osiem. To teraz wszystko damy w aplikację. Słodycze osiem złotych ciach, środki czystości dwadzieścia jeden czterdzieści osiem ciach. I teraz sobie od reszty paragonu, czyli od sto czterdzieści pięć dwadzieścia sześć, bo tyle na paragonie jest. Odejmę słodycze, odejmę tą chemię. Wychodzi sto piętnaście siedemdziesiąt osiem, ciach i zrobione. Tu w aplikacji zapełniły nam się paseczki. Mamy wtedy kontrolę i wiemy, ile tego budżetu nam zostało, czy za duża rozpusta, czy można jednak coś sobie dokupić. Na samym dole pokazuje się, ile wydaliśmy już pieniędzy, a ile jeszcze jest do wydania w budżecie. Ja myślę, że nasz sposób jest to szybki i ma, daje nam dużą kontrolę nad wydatkami, nad oszczędnościami. Dzięki w ogóle liczeniu pieniędzy, dzięki budżetowaniu, no udaje nam się zaoszczędzić troszkę grosza, mimo że dużo nie zarabiamy i dużo pieniędzy nie mamy, to jakieś oszczędności na koncie posiadamy, więc da się. Jestem ciekaw waszych sposobów, jak wy planujecie budżety, jak wy oszczędzacie pieniądze, może was nasz film natchnie, żeby to robić, żeby nie robić tego na pałę, no bo finansów trzeba pilnować. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.